Chłopcy, zrób ta troszkę miejsca przy kominku.
Hej, hej, witam was serdecznie w kolejnym odcinku Hearthstone'a. Mamy czwarte skrzydło Czarnej Góry, wyzwania klasowe, Czarnoksiężnik i Łotr. Zaczynamy.
Gul'dan kontra Brzytworuk!
Patrz i podziwiaj.
Co my tu mamy za Warlocka?
Bawione jaja naszego nowego szczepu smoków.
Twoja dusza będzie moja!
Okej, zobaczmy, co z tego wyjdzie.
Te jaja staną się przyczynkiem twojej zguby. Łapy precz od tych jaj!
Boss od jajek. Wystawiamy wilka, żeby w przyszłej kolejce coś może któreś jajo skasować.
Mogę ulżyć twemu cierpieniu.
Chodź tu i walcz, robaku!
Pozbędziemy się tego jajka. I jedziemy dalej.
Do roboty!
Mhm. No okej.
Nie! Kolejne rozbite! Zapłacicie mi głową za tę zbrodnię! Zapłacicie mi za to!
Mam ważną pracę. Nie przeszkadzać!
Okay.
Gotowe.
No zobaczmy, co się będzie dalej działo. Na razie z jajami nie mamy problemu. Kasujemy je w miarę sprawnie. Zrobimy jeszcze tak. <clears throat> Skombimy sobie tutaj.
Okej. Jedziemy w pysk. Oj, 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 nie, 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 nie. Tego nie było w planach. Mm-hmm. Przywrócimy sobie dwa zdrówka na jajku. Wystawimy sobie to. Wystawimy sobie to. Dobierzemy sobie karcioszkę. Okej. A skasujemy to jajo, żeby tu się nie plątało. Nie ma wilczka. Okej.
No dobrze!
Skasujmy to jajo tym.
Czy to naprawdę konieczne? To naprawdę konieczne?
A wsadzimy sobie tutaj w środek. Zrobimy sobie kozaka. Któryś z kozaków musi przetrwać. Nie ma bata.
Czego chcieć?
No, to jest taka prowokacja, to ty sobie możesz wsadzić ją w ucho, tą prowokację. No przykro mi. Tada! Okej. Warlockowe sobie jakoś poszło. Zobaczmy łotrowe.
Valera kontra Velastras!
Uciekaj, zanim stracę nad sobą kontrolę!
Zachowaj czujność.
Nie wiem, o co tu kaman i co tu jeszcze w tym deku będzie, ale...
Za późno!
Mhm.
Splugawienie Nefariana zebrało swe żniwo.
Okej, każdy gracz dobiera dwie karty, to mi bardzo pasuje.
Płynie gniew Czarnej Góry!
Przy bardzo tanich kartach Rogue'a to bardzo mi pasuje.
dwa, cztery, sześć, siedem. Dobra, nie ma jeszcze tragedii. Oj. Oj. No wystaw kogoś. Hm. Po co mi to? <laughs> Żadnych stronników nie mam. Nie, no jest, to jest super. Jest super. I co ja mam z tym biedny zrobić? To zróbmy sobie tak, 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 tak.
No to do...
I jedną kartę zjaramy i tak. Nareszcie. Coś mogę zrobić.
Mam za dużo kart.
Ach, ta by mi się przydała. Dobra, zadaj dwa, dwa. Zniszcz wrogiego stronnika. Przygotowanie. Cios w plecy. Dobra, trzeba się tych kart pozbyć trochę.
No to do roboty.
Zaraz się będą jarać. Edwin Van Cleef, podstępne uderzenie. Edwin Van Cleef to może być dobra karta teraz. O!
Mam za dużo kart.
No niestety. Ale Edwin Van Cleef to będzie dobra karta, bo tak, najpierw sobie zadamy dwa obrażeń za zero. Potem sobie zadamy trzy obrażeń wrogiemu bohaterowi. Tak. Musimy jeszcze sobie coś zrobić. Czyli przygotowanie, przygotowanie. Aha, aha. I wystawiamy chyba już Van Cleefa.
Bractwo przetrwa wszystko.
Zabrakło nam jednej many. No ale nie ma wyjścia, przynajmniej nam się karty nie zjarają, jest ok. Teraz go możemy cofnąć, mamy jakiegoś oprawcę. Mhm. Okej. Idź w cholerę.
Hm.
No to do roboty.
No dobra, dziwnie to się układa, ale dobra. Żadnego stronnika nie mamy, same czary, to ciekawe, co my mamy gangapować. Oj, to już jest niezbyt miłe. No to jaramy dalej karciochy.
No to do roboty.
Tylko że ja ich mam trochę mniej. Ale on ma heltu mniej. Mhm. Oj, oj, oj. No jest mi bardzo przykro, ale muszę taki patent zastosować. Nie mam wyjścia. Zadaj dwa, zniszcz, zadaj dwa, wybierz, zadaj dwa. Następne zaklęcie, jakie rzucisz, bez sensu.
No to do roboty.
I teraz już nie jest dobrze.
Coś się dzieje.
Mam za dużo kart.
Co czai się w czeluściach?
Co mi z tych gangapów? Sadzę, żeby mi się karty nie kończyły. Ile mam? Pięć, on ma też pięć. Sadźmy jeszcze sobie parę karcioszek.
No to do roboty.
I walnijmy go, zobaczmy. On mi zada osiemnaście. Nie bardzo to mi się podoba.
Oj, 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 oj. Ej, no to tak sobie zmieniaj karty z różnych klas. Dobra, dwie karty ma.
Zniszczenie!
Co ty tam jeszcze masz, mordę drzesz? Ile ty tego jeszcze masz, kurwa? Co ty tam trzymasz? Może już, kurwa. Ile tego? Baranie jeden. Dobra. Ty spadaj. Ty spadaj. Ale ja i tak tego nie przeżyję, tak? Dobra. Zła taktyka, trzeba było wcześniej byle co gangapować, żeby nam się karty nie jarały. No za mało tego zmęczenia masz, tak? Okej. Pierwszy raz się przytrafiło, że za pierwszym razem nie zrobiłem wyzwania klasowego. Kicha. Straszna kicha. Ale spoko. Co mamy, co musimy zrobić? No pozbywać się kart, żeby on grubasów nie wystawiał za tanio. I zabezpieczać sobie od razu z samego początku gangapami.
Uciekaj, zanim stracę nad sobą kontrolę.
Karty w talii.
Zachowaj czujność.
Dobra. Niech se będzie. To tych stronników tu jest mało i nie bardzo jest to gangapować. Van Cleefa można było, dopóki żył.
Za późno! Splugawienie Nefariana zebrało swe żniwo. W moich żyłach płynie gniew Czarnej Góry!
Jest Van Cleef i jest gang up, czyli czekamy na pięć many, żeby go wystawić. Eee, a w tej chwili co? Zadaj dwa, zadaj, zadaj, cofnij. Następne zaklęcie. Dobra, zróbmy tak, tak. Zróbmy tak. I tak to zostawmy i go spróbujmy zgangapować w następnej kolejce. Okej, tyle było gangapowania.
Mam za dużo kart.
I tyle było z oszczędzania kart.
No to do roboty.
Okej. Pozbywamy się kart.
Co czai się w czeluściach?
Kasujemy co się da. Nie ma co być wybrednym.
No to do roboty.
I no znowu nam się co najmniej jedna karta zjara. No, te smokowce dużo lepsze były do skopiowania.
Mam za dużo kart.
Oj, oj, oj. Dobra, cofnij wrogiego stronnika. Zadaj trzy obrażeń. Dwa, cztery, sześć, osiem kart. No te kurwa nam do niczego nie są potrzebne, no.
Nie mogę tego zagrać.
Znowu się jedna zjara. Ale przynajmniej mamy coś na niszczenie stronników.
Mam za dużo kart.
Ale tu jest jeszcze jedenaście kart. No dobra, na pewno trzeba tego grubasa pocisnąć. Tu trzeba się jakiejś karty pozbyć. Mamy gangapa, mamy to.
No to do roboty.
osiem do pięciu. On już ma jedenaście i same smokowce. Niedobrze to wygląda.
Mam za dużo kart.
Co czai się w czeluściach?
No to do roboty.
cztery do jedenastu. Okay. Coś strasznie mało kart mamy. Jest następny gang up.
Teraz ich cofnąć. Jeszcze nie. Dwa, cztery, sześć, osiem kart. Wszystkich cofnę, to coś się zjara, tak? Ale już nie mam takiej karty.
Co czai się w czeluściach?
No to do roboty.
Nie wiem, czy ja te siedem damage'u to dobiję, zanim zginę.
Co się dzieje?
Nic się, nic się nie dzieje, chłopie.
Już prawie nie mam kart.
Przydałaby się nam kombinacja cztery obrażeń. Ale niestety nie ma tak lekko. Jedna karta, pięć kart. Dobra, nie ma paniki. Tego trzeba cofnąć. Tego trzeba skopiować. Temu trzeba zadać dwa.
Znienacka.
Temu trzeba dać w ryj.
Co czai czeluść?
I wystawiamy następnego. I może dwóch ich nie zabije. Dwie karty do dwóch kart. On już wszystko kombinuje.
Już prawie nie mam kart.
Jak koń pod górę.
Znienacka.
Ale to mu w niczym nie pomogło. Okej. Trochę zeszło nam na tym wyzwaniu dla Łotrzyka, ale się udało. Także mamy też wyzwania klasowe za sobą. Zostały nam heroiki, ale to już w kolejnym filmie. Tymczasem dzięki za uwagę i do następnego odcinka. Hej pa!